Schronisko Murowaniec. W tej wieży tutaj u góry to najwyższe okno. Tam znajduje się niezwykły apartament, tak zwany szałas. Zapraszam do środka. Pokażę, jak wygląda i opowiem co nieco. Schronisko Murowaniec, a tutaj tak zwany szałas, czyli apartament na samej górze w schronisku. Niedawno oddany do użytku, kilkuosobowy. Tutaj dostaliśmy taki poczęstunek. Dowiedziałem się na recepcji. Jest lodówka. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Dostaliśmy tutaj takie opaski na ręce. Tu chyba łazienka. Nowoczesny prysznic. No, bardzo ładnie. Widać, że tutaj się postarali. Jakiś schowek. A, taka mini garderoba. Łóżko dwuosobowe. Tutaj kanapa, a jeszcze do góry można wejść. Tylko zdejmę buty.
O, i tu też jest łóżko. No pięknie. Niesamowite. Cena poza sezonem 600 zł za dobę. W sezonie dużo drożej. Ale z tego co widzę, to polecam. Trochę stromo. Zameldowanie od godziny 14, wymeldowanie do godziny 10 następnego dnia. A tu jeszcze coś jest, widzę. No, taka półeczka. Kolejna garderoba. Wyjście. No i jeszcze raz pokażę widok z okna. Pięknie. Polecam wszystkim.